Hej wszystkim, tu Ivleen z Evel Level i witam Was serdecznie w końcu na swoim kanale. Dzisiaj pomówimy trochę o RPszkach, no bo oczywiście o czym by innym, ale nie byle jakich RPszkach, nie, nie, nie. Porozmawiamy o RPG-ach w świecie Warhammera 40 000. Polskie wydania oficjalnych systemów Warhammera 40 000 zawdzięczamy wydawnictwu Copernicus Corporation, którzy na nasze szczęście wzięli na tapet Dark Heresy, Wrath and Glory czy Wrath and Glory, no i najnowsze dziecko Cubicle 7, czyli Imperium Maledictum. I ku uciesze gawiedzi w zeszłym bodajże tygodniu zapowiedzieli, że planują również Warhammera 30 000 Herezję Horusa. Zapytacie mnie teraz, który z tych settingów wybrać. No to teraz omówimy sobie każdy z nich bardzo ogólnie, zaś szczegóły mechaniczne przygotuję w osobnych filmach do każdego z tych settingów. System najlepiej dobrać w zależności od tego, jakie są Wasze scenariuszowo-przygodowe potrzeby, wymagania. Możecie wziąć pod uwagę kilka aspektów do tego, aby się nimi kierować. Pierwszym z nich może być kierunek prowadzenia fabuły, stopień jej epickości i ogólna skala rozmachu tej przygody. Kolejnym może być kreowanie postaci drużyny pod konkretne archetypy, ponieważ każdy z tych systemów ma nie tylko uniwersalne czy standardowe klasy postaci, ale również te charakterystyczne dla danego tytułu, dla danego settingu. Przykładowo, zastanówcie się, czy chcecie grać śledczymi na usługach inkwizycji, rozwiązującymi sprawy, na przykład w świecie kopców, czy może jednak wcielilibyście się całą drużyną w kosmicznych Marines, walczących z obrzydliwymi ksenosami w najbardziej krwawych i napakowanych testosteronem bitwach? A może chcecie wybrać sobie określonego patrona, któremu służycie i który niekoniecznie jest związany z inkwizycją, ale na przykład z lokalnymi gangami działającymi wbrew imperium.
Zacznijmy zatem po kolei. I najpierw weźmy na tapet najstarszy system z tej trójki, czyli Dark Heresy 2. Z założenia jesteście akolitami, podwładnymi inkwizytora, zatem pamiętajcie, że wszystko, cokolwiek byście robili lub nie robili, jest automatycznie prawe, dobre i moralne. Wybieracie sobie planetę, z której pochodzicie, przeszłość swojego akolity, na przykład Adeptus, Administratum, Arbites, Ministorum, Mechanicum czy Gwardię Imperialną oraz rolę, jaką obecnie pełnicie w drużynie Inkwizytora. Psionikami i nietykalnymi również można grać, ale zalecane jest to raczej dla bardziej doświadczonych graczy, zaznajomionych z mechaniką. Prowadzone przygody w tym systemie opierają się głównie na śledztwach i dochodzeniach, no i oczywiście na szukaniu heretyków. Czy, cytując, rozpoczynacie służbę na pierwszych liniach wielkiej, tajemnej wojny, mającej na celu wykorzenienie niebezpieczeństw, które zagrażają istnieniu całej ludzkości. Jeśli dojdzie do starcia zbrojnego, zazwyczaj będzie ono krótkie, lecz intensywne i nierzadko śmiertelne. Jeden zbłąkany pocisk boltera może oznaczać konieczność tworzenia nowej postaci, zatem bądźcie ostrożni i niech kości Wam sprzyjają. Z kolei Wrath and Glory dwójka jest systemem dużo bardziej nastawionym na walkę, epickość, na szturmowanie i ogólną rozwałkę. Akcja dzieje się w systemie Gilead, w którym epickość i dramatyczność możemy podkręcić do jedenastki. Galaktyka stoi na skraju zagłady przez bluźniercze intrygi bogów chaosu, zaś wielka wyrwa, oczywiście jako konsekwencja 13. czarnej krucjaty Abaddona, rozdarła przestrzeń, a system Gilead nie jest w stanie skontaktować się z Imperium. <laughs> Koniec jest bliski. Najpotężniejsze osobistości Gileadu są na tyle zdeterminowani, że używają swoich wpływów, aby zjednoczyć śmiałków w grupy, które przeciwstawią się cieniowi śmierci czyhającym na każdym kroku. Mechanika umożliwia wcielenie się w ludzi, orków czy nawet eldarów, a jeszcze dalej, nawet kosmicznych marines.
No i trzeci setting, czyli Imperium Maledictum. Akcja dzieje się w sektorze machariańskim. Po odizolowaniu systemu przez Cicatrix Maledictum wiele wpływowych osób zauważyło w sytuacji nie tylko zagrożenie, ale i szansę <laughs> oczywiście na zyskanie władzy i wpływów. Trochę jakby Dark Heresy. I Wrath and Glory miało niechcianego potomka, którego oddali pod opiekę wujkowi Warhammer czwarta edycja fantasy. Niby gramy agentami naszego patrona, niby śledztwa, walki są intensywniejsze, krwawsze, pozwalają wygrać nie tylko mordując przeciwników. Tworzenie postaci z początku przypomina to do Dark Heresy, ale porzuca ideę predyspozycji. Dobrze, przejdźmy zatem do ogólnych mechanik używanych w tych settingach oraz do kreowania postaci gracza. W Dark Heresy używamy kości K100 i K10, przy czym rzuty są głównie na nasze statystyki, cechy plus dedykowane umiejętności, modyfikowane o parametry narzucone przez MG. Walka zazwyczaj przebiega tak. Test na trafienie, test na unik bądź parowanie, no i obrażenia. Tworzenie postaci opiera się na predyspozycjach, keywordach, które uzyskujemy podczas wybierania elementów historii postaci, typu planeta, przeszłość, rola. One zapewniają nam ich w sumie 7 oraz kilka dodatkowych parametrów. Każde rozwinięcie naszej postaci, zarówno statystyki, umiejętności, jak i wykup talentu będzie miało swój koszt w punktach doświadczenia. Wysokość zależy właśnie od tego, ile predyspozycji z opisu umiejętności posiadamy. System przez to jest dość skomplikowany, zwłaszcza na początku. Rozwinięć umiejętności i atrybutu mamy w sumie 5. Zgodnie z tabelą rosnących kosztów, a każde rozwinięcie daje nam dodatkowe 5 punktów do wartości. Z dwoma predyspozycjami takie rozwinięcie cechy maksymalnie kosztuje nas 2850 punktów doświadczenia. Przy jednej już 4000, a szkolenie się w umiejętności, która ewidentnie nie jest nam pisana, to koszt w sumie 6250 punktów doświadczenia. Jak widać, 40. tysiąclecie nie wspiera zmian w karierze.
Bohaterowie graczy nie posiadają waluty per se. Zakup wyposażenia przebiega poprzez rzuty tak zwanej rekwizycji, pod którą kryje się zarówno monetarna wartość, jak i wpływy w różnych frakcjach albo reputacja. Dark Heresy posiada jednak dość unikalną mechanikę, a dokładniej subtelność. Tak. <laughs> Subtelność w 40. tysiącleciu. Gdy bohaterowie gracze zaopatrzą się w lśniące zbroje, ciężki sprzęt, dodatkową bandę najemników, coraz ciężej będzie im zachować anonimowość. Już nie mówiąc o niepostrzeżonym wkradnięciu się do kryjówki heretyckiego kultu. I mała subtelność drużyny pozwala ich przeciwnikom lepiej się przygotować albo wręcz przed nimi uciec. W dużym skrócie, Dark Heresy posiada bardzo dużo mocnej broni strzeleckiej oraz dość niskie pule HP-ków, health points, punktów wytrzymałości. Co do magii, to psionicy robią rzeczy złe i niedobre. Za każdym razem, kiedy w teście czarowania wypadnie im dublet. Niestety, rzeczy złych i niedobrych jest ponad 40 rodzajów. Od zniszczenia, wypaczenia wszystkich luster w odległości 30 metrów, aż po przeniesienie psionika wraz z całą okolicą bezpośrednio do warpa, czyli do osnowy. Strach, szaleństwo, potępienie również tej grze nie jest obce i kilka mechanik opisuje wpływ otoczenia na umysł postaci graczy. W settingu tym istnieją również takie punkty jak punkty przeznaczenia. Określają one, ile razy postać może zakrzyknąć Imperator chroni i rzeczywiście osiągnąć sukces. Można je też spalać, jak heretyków, co pozwala uchronić się przed pewną śmiercią. Dobrze, ale przejdźmy zatem do Wrath and Glory. Tutaj system stawia na pełne garście kaszustek i postać gracza dodaje poziom cechy i umiejętności. Następnie rzuca taką właśnie ilością kości K6, z czego jedna jest special, jest bardzo specjalna. Warto, żeby była na przykład innego koloru. Gracz tym wszystkim sobie rzuca, liczy sukcesy, a kiedy jest sukces? Kiedy na kości mamy od 1 do 3. Oznacza to porażkę.
4 do 5 sukces, a 6 2 sukcesy. Po co ta specjalna kość, zapytacie? Jest to kość furii. Na niej jedynka oznacza fabularnego pecha, nawet przy ogólnym sukcesie, a 6 to krytyk. System jest bardzo prosty i mistrz gry określa poziom trudności testu. 3 to jest taki standard. Z puli kości musimy wyłowić odpowiednią ilość sukcesów. W trakcie walki jest to poziom obrony celu plus ewentualna osłona. Jeśli mamy nadmiarową ilość sukcesów, możemy niechciane szósteczki przesunąć do drużynowej puli chwały, które mogą pomóc, kiedy szczęścia będzie nam bardziej potrzebne lub wyzwolić naszego wewnętrznego berserkera. System operuje również na mechanikach hord. Odpowiednio wysoki rzut pozwoli rozkręcić Chainsword do takich prędkości, że nawet Khorne zatańczy do tej melodii. Rozwój postaci jest bardzo, bardzo prosty. Można powiedzieć, że w przypadku chwalebnego końca gracz jest w stanie stworzyć nową postać, <laughs> zanim przyjdzie znowu jego kolejka. Poziom drużyny zależy przede wszystkim od konwencji, czyli ustalonego na początku w skali 1 do 4 poziomu rozgrywki. 1 to poziom imperialnego gwardzisty, orczego chłopaka, czy też nowicjuszki Adeptus Sororitas. Drugi pozwala sięgnąć po psionika, asasyna czy zwiadowcę z Space Marines lub wolnego kupca. Trzeci zaś pozwala na drużynę złożoną w całości z pełnoprawnych Space Marines albo eldarskich czarowników. Każdy poziom posiada swój próg punktów doświadczenia do wydania. Niektóre archetypy same w sobie kosztują określoną ilość za właściwości, które inherentnie oferują. Pozostałe punkty wydajemy według uznania. W kwestii ekwipunku wracamy do testów wpływu. I tutaj musimy się odnieść do tej rekwizycji z Dark Heresy. Ale do tego wszystkiego posiadamy punkty majątku, którymi może nas nagradzać mistrz gry. Trudność testu określa dostępność towaru oraz naszą zgodność słów kluczowych, bohatera i przedmiotu, co wpływa na trudność testu. Broni jest mnóstwo. Pancerze zdecydowanie mocniejsze niż w Dark Heresy, więc warto ze sobą mieć coś przeciwpancernego. Zdecydowanie lepiej wygląda broń do walki kontaktowej, a brak jej zasięgu nadrabia się dużo większymi obrażeniami. Przy odrobinie szczęścia i oczywiście garści kości, bohaterowie gry wchodzą w hordę przeciwników i wychodzą z drugiej strony. Sięganie do osnowy I ryzyka z nią związane są dużo bardziej zarządzane przez gracza. Manifestacje chaosu występują jedynie przy jedynkach na kości furii, co jest kluczowe. Ale gracz, który nie boi się o swoją duszę, może sięgnąć po dodatkowe kości furii. Oprócz punktów zdrowia posiadamy odporność psychiczną. No ale wiecie, no, jako twardziele możemy używać naszej determinacji, aby ignorować obrażenia fizyczne i zamieniać sobie je na traumy. Pozwala to bohaterom gry funkcjonować, walczyć, pomimo tego, iż otrzymali obrażenia, które teoretycznie powinny wyeliminować ich z gry. Przekroczenie limitu traumy będzie powodowało wycieńczenie, czyli można to przyrównać do takiego stanu nieprzytomności. Niektóre ataki potrafią dodawać traumy bezpośrednio, takie jak psionika. Ponadto każdy z graczy na początku sesji posiada 2 punkty furii, którymi można dokonywać przerzutów, usuwania traumy, pewnych deklaracji narracyjnych, na przykład przydatna osłona, check, czy przypadkowo zgromadzone beczki z prometium, check. Dodatkowo gracze mają dostęp do wspólnej puli chwały, <laughs> Wrath and Glory, do której dorzucają się i sięgają wszyscy gracze, co pozwala na rzucanie większą ilością kości, zwiększanie obrażeń, poziomów trafienia krytycznego i przyjmowanie inicjatywy. Moim zdaniem zapewnia to bardzo dobrą dynamikę. Teraz Imperium Maledictum i tutaj, moi drodzy, powracamy do znanego systemu K100, ale tak jak już mówiłam, ewidentnie widać tutaj wpływ czwartej edycji Warhammera Fantasy, no ale również kilku innych systemów. Zdecydowanie więcej jest tutaj testów przeciwstawnych lub porównujących poziomy sukcesu. Zamiast liczenia zasięgów dzielimy pole bitwy na kilka stref o jednolitych charakterystykach. Obrażenia broni to stała wartość plus poziomy sukcesu trafienia. Dobra, ale od czego tutaj zaczynamy? Zaczynamy tu od stworzenia naszego szefa, patrona. I niesamowicie mi to przypomina tworzenie rodu w Dune RPG. Frakcja, która z założenia będzie nam bardziej przychylna, cechy charakteru zwierzchnika, różne benefity z tego wynikające. Tutaj możemy być agentami gildii złodziei, prywatnym oddziałem generała, czy też wysłannikami wszechpotężnej administracji.
Podobnie jak w Dark Heresy zaczynamy tworzenie postaci, no oczywiście od pochodzenia, frakcji, od roli. Pochodzenie daje nam niewielkie modyfikatory do cech początkowych i umiejętności oraz drobne elementy ekwipunku. Zaś frakcja daje nam takie dalsze benefity, które są stricte związane z doświadczeniem. Role w drużynie, które sobie wybierzemy, dorzucają do puli dodatkowe umiejętności, specjalizacje oraz talenty. Znany i lubiany z czwardycji system gratyfikacji za złożenie swojego losu w ręce bogów chaosu. Dostajemy dodatkowe punkty doświadczenia, że jeżeli zdecydujemy się na zaakceptowanie losowych wyborów, i to pozwoli nam na wygładzenie pewnych nierówności. Rozwinięć mamy 4 poziomy o plus 5. Oczywiście znowu o wzrastającym koszcie punktów doświadczenia. Zrezygnowano z predyspozycji, jednak niektóre cechy patrona mogą zmniejszyć koszt treningu. Co ciekawe, wprowadzono specjalizację, czyli tutaj umiejętności mogą zyskać dodatkowe plus 5 w bardzo specyficznych okolicznościach, na przykład umiejętność autorytet ma specjalizację dowodzenie, przesłuchanie, zastraszenie, no jak to autorytet? A walka dystansowa pozwala wyspecjalizować się w broni ciężkiej, długiej, krótkiej lub miotanej. Uzyskanie wymarzonego ekwipunku polega na znalezieniu go, czyli wykonujemy rzuty na dostępność oraz ewentualnych testów, na przykład wyceny albo targowania się. Przedmioty oferowane na straganach rzadko kiedy są sprzedawane po ich rzeczywistej wartości, no ale to raczej nie jest zadziwiające. Zalety są wyolbrzymione, a wady... Jakie wady? Mam wrażenie, że broń dystansową oraz kontaktową dość fajnie zbalansowano. Pancerze obniżają obrażenia, ale spora część broni posiada cechy, które pozwalają go permanentnie uszkodzić. Sporo zmienia też system stref. Nasza faza ruchu przenosi nas między strefami, na które podzielone jest pole bitwy. Każdemu możemy przydzielić kilka standardowych właściwości. No na przykład błoto, które utrudnia poruszanie się, walkę, no albo dobrą zasłonę, która pozwoli uzyskać przewagę w wymianie ognia. A co do osnowy, Sięganie do niej znów zostało przeredagowane, ale na duży plus. Rzucanie czaru powoduje kumulację ładunku osnowy albo kilku, jeśli nam nie wyszło. Fuks i pech, pech oczywiście dublety, powoduje dodatkowe zwiększenie lub zmniejszenie ilości ładunków. No ale co robią te ładunki? Porównujemy je sobie z bonusem z siły woli, czyli tak zwanym progiem osnowy. Do momentu jego osiągnięcia czarowanie można powiedzieć, iż jest względnie bezpieczne. Potem dopiero zaczyna być bardzo ciekawie. Można albo uspokoić umysł, albo walczyć dalej, ryzykując coraz bardziej. Ale jak to się mówi, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, podobno. Co ciekawe, znane z czwartej edycji Fantasy Warhammera przewagi i morale zostały tutaj skomasowane. Bohaterowie gry mogą przed walką poprzez obserwację lub dodatkowe czynniki mogą uzyskać nawet plus 3 do przewagi. Następnie bohaterowie gry mogą raz na turę dodać wartość przewagi do jednego testu. Następnie można uzyskać dodatkowe przewagi za pokonanie wrogiego dowódcy, elitarnego przeciwnika lub tylu trepów, ile wynosi ich wartość morale. Można też przewagi stracić, no oczywiście, poprzez pierwszą ranę krytyczną, jaką otrzyma bohater gry, jego pokonanie lub zasadzki albo pewne zmiany warunków walki. Przeciwnicy, których morale jest niższe niż przewaga bohaterów graczy, będą oczywiście, że zdesperowani, ale świadomi swojej nieuchronnej porażki i będą aktywnie próbowali uciekać, błagać o litość, rzucać broń albo szarżować na graczy z odbezpieczonymi granatami. W settingu Imperium Maledictum ponownie używamy punktów przeznaczenia do uzyskania przewag albo je palimy, aby uratować skórę. Można je palić również, aby uniknąć mutacji. Dajcie znać, który z tych trzech settingów, które dzisiaj opisałam, najbardziej przypadł Wam do gustu, w który z nich najbardziej lubicie grać. Także łapka do góry, subskrybujcie mój kanał i widzimy się na kolejnych filmach w tematyce RPGowej i ogólnonerdowskiej. Trzymajcie się, cześć!